Yo, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Dzingis, a to jest Turbo Kart Racers i ktoś zaraz powie, a był niedawno, a co z tego? A co z tego? Ja uwielbiam tą minigrę i ona mnie naprawdę, no, wciąga niesamowicie, a będę w niej trenował coraz więcej, aby, że tak powiem, w tej właśnie grze mieć jakieś jedno z pierwszych, lepszych miejsc i w ogóle, żeby tu zaistnieć jakoś. Kurde, no nie podrzucajcie mnie, no dajcie chociaż raz w Dzingisowi wygrać tutaj. Tu jestem, dobra, jestem w środku stawki. Dokładnie piąta, szósta pozycja, to jest Dzingisowe miejsce. No i tak przeważnie zawsze mam pięć, sześć, nie pierwszy, nie ostatni, ale piąty, szósty. O, aha, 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 aha. Jeszcze, no kurde, jeszcze musiałem trafić. Yy, dobre, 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 dobre. Górą, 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 górą. I tu jest skok taki ładny, dobrze. Kurde. Prawie, ała. No i właśnie. I właśnie, jak zwykle. I jeszcze jak zwykle mi się później kamera zmienia i ja już wtedy nic nie mogę zrobić. Ale może teraz coś się uda. No trzeci, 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 ciągle. No. I znowu uderzyłem, znowu uderzyłem. Czego mi ta kamera się zmienia po uderzeniu na... Z pierwszy... Na pierwszą osobę z trzeciej. Teraz mi jest lepiej, tak. No drugi jestem. To jest coś niesamowitego. Ała, ała, mały samochodzik! Ale przejechałem przecież przez tą. Nie, banany nie, banany są złe, banany nie są dobre dla Dzingisa. Nie będziemy się ślizgać po bananach. Banany się rzuca dla niedobrych ludzi pod nogi. A Dzingis wcale nie jest taki niedobry. Dobrze, ktoś tam został podrzucony. No ale ja jestem dalej drugi. A, a, dobra. Banan! Drugi! Dobra, górą, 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 tak? Górą. Jak on mnie tak dogania tamten? Któremu komuś się już znudziło, widzę. Wow, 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 to... No i właśnie, zobaczcie. O to mi chodzi. Znowu mi zmieniło kamerę i... I znowu jestem już...
Dobra, dobra, dobra. Może zmienię kamerę, udało się. Jedziemy. Drugi Dzingis, no proszę cię, wywal się tam, niech ci coś, jakieś, nie wiem, kolizja ci się stanie, czy co? No nie no, o patrzcie. No jak do tyłu on rzucił? What the fuck, co to jest? No! No tak, no nie. Jestem prawie byłem. No, co to było tu? Nie widziałem tego, żeby cokolwiek leżało. Banan na pewno nie, bo bym go ominął. Trzeci, trzeci Dzingis. Dwóch przede mną, moglibyście tam zaraz wysadzić w powietrze, ja bym ich tak cmyknął, tak po zewnętrznej, po wewnętrznej. Goń go, goń go, dobrze. Może teraz? Jeszcze jakiś dobry... Ja cię nie mogę! Wiecie co, piszcie teraz Dzingis pała. Normalnie Dzingis pała w tym momencie. Co ja zrobiłem? No co jest? Dobrze, przyspieszyłem. Jakie? Dobrze, dobrze, dobrze. Jakiś ładny, ładny poproszę. Wybuch. Jest! Jest! Kurde no! What the fuck, no! Baran. Przed samą metą mnie wysadził, no. Drugi byłem. Hm. Znowu drugi. Znowu drugi. I zawsze drugi. Pierwszy nie mogę być. Czy ja nie mogę być w tej grze pierwszy? Chociaż raz. Chociaż raz, jedyny raz. Ale dobre, drugie miejsce też jest okej. Jest fajne. Jeszcze żebym coś dobrego wylosował. No proszę, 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 proszę. Standard, super, co? Turbo. O, może coś z tego będzie dobrego, zaraz zobaczymy.
Zobaczymy zaraz, co tu będzie. Tak, jesteś oszustem, spadaj stąd tego podium, ty. Dobra, spróbujmy teraz, yy, to było tak, to był shop, card customizer i tu zobaczmy, co my tu mamy teraz. Top speed, top speed, a my jedziemy recovery, acceleration, nie no, na tym będziemy jechali. Tutaj co mamy? Drifting, brakes, brakes, brakes. Nie no, to to samo. A tu mamy sporo. Start position, traction. Traction, czyli jazda po mm, wyznaczonym jakimś tam terenie. Spróbujmy pojechać na tej. Dobra, go back. Idźmy, szukajmy jeszcze jednego wyścigu. Jeszcze jeden. Może teraz wreszcie coś będzie dla mnie tutaj e, dobrego. Nie ma nigdzie ludzi? W kolejce, w kolejce, w kolejce, w kolejce. Dobra, dołączamy tu. siedem osób. I kamera.
Welcome to Turbo Kart Racers!
I osiem już na dwunastu playerów. Ja muszę wreszcie, muszę wreszcie, o już dziesięciu. No to zaraz będziemy jechali. Drugi wyścig. Mam nadzieję, że zaraz pojedziemy. W ogóle tutaj to fajne jest tym shiftem, widzicie? Ładnie to, ale ja nie potrafię jeszcze driftować w tej grze. A przydałoby mi się, o, i wtedy jest wystrzeli, wystrzeliwuje. E, nie jest tak źle, zobaczcie. Jestem na czołówce.
Ready!
Trąbimy, trąbimy na nich. Wszyscy trąbcie na nich, dajcie, Dzingis, go!
Lap one.
Dobra.
You've taken the lead.
Bardzo ładnie. Dalej pierwszy jak na razie. Ale to dopiero jest, ja wam powiem, dopiero pierwsze, pierwsze okrążenia.
You've taken the lead.
Ja tej mapy jednak nie znam. O, jak oni się tam pojawili tak dużo wcześniej? Oni pojechali jakimś innym skrótem. Oni znają lepiej tą mapę od Dzingisa. To jest niedobre. No i zaraz jeszcze oberwę, tak? Nie? Na innego poleciało, dobrze. Ale teraz we mnie trafiło, no dlaczego? Halo? Drugie okrążenie. O, ej! Nieprawda, nie dotknąłem tego banana.
Lap two.
Kurde, no! Przyspieszaj, przyspieszaj, proszę cię. Aha, widzicie, oni pojechali tym skrótem tutaj, tędy. A ja pojechałem gorzej.
Proszę bardzo. Trochę Dzingis przyspieszył. Dzingisomobil jest dobry tutaj, tak. Zebraliśmy. Ładnie, może teraz coś się uda. Uwaga, banan! No. Gnojki wy! Niedobrzy! Dżingisowe popychacze, no. O, może teraz? Dzingis trzeci. Kurde! Dobra, ja jadę tędy jednak. Ja tam ciężko mam się wbić w to. Co to było w ogóle? Dalej trzeci jestem. Jeszcze spadłem. What the fuck? No jak to jest możliwe? No to mnie, ale mnie teraz załatwili. Pięknie, wiecie co? Naprawdę super. Dzięki wam. Jesteście tacy koleżeńscy w tej grze. Jak zwykle Dzingis musi obrywać wszystkim co najgorsze. Szósty. Taka była piękna pozycja trzecia z możliwością jeszcze...
Thirty seconds left.
Jeszcze z możliwością awansu. No, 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 może jeszcze kogoś tutaj przez metę uda mi się myknąć. Nie uda się, to już jest meta. To jest meta. No ale to nic, to nic, to nic, to nic. Jeszcze jeden. Jeszcze raz, jeszcze raz, naprawdę jeszcze raz, bo...
Ten seconds left.
Dobra, ten second left, no co z tego, że ten second left, no kończmy to. Było dobrze, ale się zeżarło. Nie znałem tego skrótu, a ten skrót naprawdę na początku im dużo dał. Ja pojechałem, ten oni jakoś wyrwał normalnie, to jest nie fair. Experimental Super Engine dla mnie, super, use the part mechanics, the lobby, dobra, ble. Nie będziemy używać. Jedziemy dalej, szybko, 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 proszę was, do lobby, do lobby, do lobby. Dżingistę, do lobby i już jestem. Dobra, ciśniemy dalej, szukajmy, szukajmy, gdzie my możemy teraz pojechać. Gdzie my teraz możemy pojechać? Gdzie są ludzie, gdzie są ludzie? trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, cztery, trzy, trzy, cztery, trzy, trzy, cztery. Dobra, wchodzimy, pięć już było, dobra. Jestem szósty. Nie wiem, dlaczego mi się ta kamera zmienia, jak uderzę, ale nieładnie to, to nawet fajnie działa. Zobacz, jak, jak wystrzeliwuję, zobaczcie. Wjeżdżam i BUM! Widzicie?
Tylko nie, nie, w, nie w ogrodzenie może Dzingis, co? Nie w ogrodzenie. Ile nas jest? Siedem. Dobra. Te wyścigi są fajne. Naprawdę są fajne. Ja was zapraszam do grania wyścigi. W ogóle to mi się wydaje, że wreszcie pora, żeby Dzingis zaczął wybierać wśród, wśród swoich widzów ludzi, z którymi może nagrywać te minigry. Że tak raz w tygodniu z jakimś widzem by było bardzo fajnie. O, to ładna trasa. Ja to pamiętam. Tu Purpos mnie pokonał. Tu mnie Purpos pokonał. Okulary poprawione? Poprawione. Dzingis gotowy? Gotowy? Go! Dobrze, Dzingis. Dobrze, Dzingis, startuj. Rozpychaj się. Dobrze, dobrze. I rzucaj teraz wszystko, co możesz. Tak, bardzo ładnie, Dzingis. O to chodziło.
You've taken the lead.
You taken the lead. No i co z tego? Zaraz dostanę jakąś awaryjną bombą w plecy. Banany zostawione. A to tak jak Purpos mi tu zawsze. Ja pamiętam, on mi tu banany pod nogi rzucał w tej grze. O, o, ktoś mnie rzuca we mnie. Nieładnie. Śnieżkami w Dzingisa. Śnieżkami w Dzingisa. Nie tędy! Gdzie ja jadę? Wszyscy za mną pojechali, o kurde. Widzicie? Dobra, przepraszam cię, sorry. Sorry, mój przyjacielu. Teraz ja tu pojadę prosto, bo to tu pamiętam. Tu pamiętam i tu jest ostry zakręt. Też go pamiętam. Bardzo ładnie mi się tutaj udało. To pamiętam, tylko nie, znowu, znowu mi się ta moja ukochana kamera zmieniła. No, pięknie mi zostawił to T N T na ryju. Znaczy na buziaku, przepraszam za słownictwo. No i jeszcze nie mogłem wjechać. No świetnie, dobra. No to teraz ja tego banana na pewno. Piąty Dzingis, Dzingis do przodu.
Lap two.
Spadaj z drogi. Ups. No nie! What the fuck? Wy niedobrzy wy. Zbieraj to, tak. Dalej jestem już. No patrzcie, Dzingis się nieźle porozpychał tutaj. Trzeci, trzeci jestem. Ale nic nie zebrałem i to jest najgorsze. Teraz się już nie pomyliłem. No ej! Co było? Mały samochodzik, ale mały samochodzik, jak się patrzy z góry, jest fajnie. Widoczny.
Właśnie, oni tu już używali, widzieliście? Jak użył ładnie tego yy, driftu, prawda? Bardzo ładnie użył. Ja nie potrafię tak jeszcze, no trudno. Trochę tam przybiłem, o, o, aby mnie nie wyrzuciło. Dobrze. No jedź, ta... Ojej, siódmy! Co tu się dzieje? O co tu chodzi? Oj, banan. Dobra, banan wyminięty. I znowu kamera się zmieniła, ale wróciliśmy. Kamera za jest o wiele... Świetnie, no. Nie dość, że jestem na samym końcu, to jeszcze mnie jakiś baranek trafia. Piąty, piąty, ale tutaj ta czoło, czoło jest naprawdę nieźle zbite. Wow, jak ładnie. Drugi. Jak to możliwe? Prosto, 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 nie skręcamy. Nie skręcamy i jedziemy malutkim samochodzikiem. Dobrze. Ja widzę kamerę dobrą, więc ten samochodzik również będzie dobry.
You've taken the lead.
Byłem take and delete, a, a tutaj momentalnie w jakim cudem? Jakim cudem oni się tu pojawili? Dobra, malutki samochodzik, nie jestem, nie jestem przeciwko temu, żeby go nie mieć. No ale byłem przeciwko temu, żeby nie...
thirty seconds left.
Nie, no to było słabe. To było słabe. To było naprawdę słabe. To było słabe. Uff. Trzeci wyścig. Drugie, piąte, szóste miejsce.
Ten seconds left.
No, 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 no nie wiem, no po prostu nie wiem, co ja tu źle robię, no. Nie, nie umiem po prostu jeszcze wchodzić w te zakręty, wiecie? Nie... Starter. Mhm.
Basic.
Starter to sobie wiesz, gdzie możesz włożyć. Dobra, no nic, no nic, no nic. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze ostatni wyścig. Ostatni wyścig, cztery wyścigi. Cztery będą wyścigi. Dobra, szybko biegniemy, szukamy. Szukamy kolejnego wyścigu. Tamten jakiś jest. No, Vipa ma, no to mądry, no oczywiście. Tak to można sobie ganiać. E, jeden, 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 cztery, retro. Dobra, retro. Jestem. Już nas jest sześciu.
Turbo Kart Racer.
I mam nadzieję, że tu właśnie będzie moja chwila prawdy. Nie wiem, co sądzicie. Może będzie właśnie.
Muszę naprawdę zacząć używać o tego, o tego właśnie. O, i zobaczcie, jak wystrzeliwuję do przodu. Może się uda. Tego nie pamiętam. Full opcja. Ready? Set. Go! Dzingis, dzingis, dzingis. Bierz to, bierz to, bierz to, proszę cię. Aha, no patrzcie, wszystkich po... Co, mnie tylko podrzucił? Do... No co jest? To za oszołomy niedobre, niedobre dżingisowe niszczyciele. Aha, no i tak, o, aha. Mhm, mhm. No tak, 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 skręcaj, skręcaj, to już pamiętasz tą trasę. To już nie jest tak źle, właśnie. Pamiętamy to, pamiętamy te zakręty. Jak najbardziej. No trzecia pozycja nie jest źle. Aha. Czwarta pozycja, trzecia. Jak to ja tam wyskoczyłem, tam, że tam w bok poleciałem, no. Tu jest od razu w lewo. W prawo, przepraszam. Już można było i, i lewą stroną, i prawą jechać, ale tu jest to przyspieszenie. Właśnie. Środkiem. Pamiętam. Pamiętam to. Spadaj ode mnie!
You've taken the lead.
Jak to... Mhm, no to właśnie. Chciałem powiedzieć, jak to możliwe, ale to było tylko chwilowe, wiecie. Dogonimy go. Zbieraj coś. I na celowniku masz tego gostka i go traf! Co on tu mi robił? Co oni mi tu robią? Dobra, pojechałem stroną. Mam nadzieję, że to jest krótsza wersja tej mapy tutaj. To ja jadę. Wiesz coś, dobrze. Aha, bomba! Ale nie we mnie. Jakim cudem ona we mnie nie poleciała? Tego to ja nie wiem. Dobrze.
You've taken the lead.
Jak możliwe? To jest nieprawdą. Nie słuchajcie tego, co oni mówią. Jak on tak szybko przyspieszył?
Gdzie on już jest? Ej. To, to trochę nie fair. Gdzie on jest? Przecież ja go nie widziałem niedawno. Czym on jedzie? Jakiś strzelanko mnie tutaj czeka. O, bananik, proszę bardzo. Rzucony na trasę. Wszędzie banany. No tak, oczywiście. Ciekawostki Dropsa. Gdzie on jest? Ja go nie widzę. Zobaczcie, gdzie on pognał już. No tak. Cześć, kochany. Rzuciłeś we mnie tym. To ja ci odwdzięczyłem się śnieżką.
Taken the lead.
On już na trzecim miejscu? To które? Jakoś to... Wiecie, to naprawdę jakoś dziwnie. Dla mnie to wszystko. Tutaj akurat w tym momencie. O, patrzcie, tam widzieliście, co to było? Co tam leciało? Bananek zostawiony. Mam nadzieję, że komuś się przyda skórka od bananka. Mam nadzieję, że nie Dzingisowi.
Taken the lead.
Trzy bananki za Dzingisem zostały.
You've taken the lead.
Bardzo ładnie. Tu się udało wymienić. O, znowu banan. To dołożyłem swojego, nie? No co będę żałował, no? Niech sobie chłopy... Wow, banan. O, wyminięty, bardzo dobrze. Tu jest podjazd pod górę, więc troszeczkę, tak jak widzicie, czujemy, czujemy ten podjazd. Nawet w Minecrafcie czujemy, że nie jest tak jak trzeba. Zostawione trzy bananki. Kochajcie bananki, prawda? Ja tak samo jak ja. Ja lubię banany, a wy? Lubię banany jeść. Mi banany smakują. To prawda, na drodze te banany są tutaj mi jak najbardziej... Oła, niepotrzebne. Ła, oczywiście. Zostałem wystrzelony. Jakim cudem. I teraz popatrzcie, jak on pobiegł. Którędy on tam? I drugi raz został... Był trzeci. Nic z tego nizowego bierze się nie wiadomo z jakiej, jakiej możliwości. Przejdź, przejedź przez tego banana. Nie przejechałeś. Niedobry jesteś. Nie lubię cię. Tak samo jak ty nie lubisz bananów, ale za to ja cię podrzucę. Cześć, chłopcze. Cześć, chłopczyku. Ale ten jest pierwszy. Obliwion P V P. Jak on to robi? Jak on to robi, moi drodzy? Nie ba... Nie!
Thirty seconds left.
Drogi.
Drugi, moi drodzy, drugi. Cztery wyścigi, dwa razy drugi, raz piąty i raz szósty. Uważam, że Turbo Kart Racer w dzisiejszym wydaniu Dzingisa jest zaliczone. Łączna ilość punktów powinna mi dać taką klasyfikację drugiego, trzeciego miejsca.
Seconds left.
Więc cóż, Dzingis wam mówi serdeczny ją, słodziutkie papa. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, pisania komentarzy, rozmowy z nami i do polecania naszego kanału. Trzymajcie się cieplutko. Do kolejnego razu. Hejka, papa. I co żeśmy wygrali?
Basic.
Starter Basic. Hej!